W latach 1960-1980 około 1/5 albańskiego PKB stanowiły chińskie subsydia. W tym samym czasie Hodża, albański dyktator i jego reżim postawili około 750 tysięcy schronów w ramach przygotowań na ewentualny atak obcego państwa. W latach 50. i 60. w trakcie oraz po rozłamie chińsko-radzieckim i zakończeniu relacji Stalina z Mao Zedongiem, Albania jako jedna z niewielu, a jedyna w Europie, stanęła po stronie Chin. Malutki południowoeuropejski krajek został od razu wielokrotnie potępiony przez Chruszczowa, który zasugerował nawet potencjalną inwazję. Jednak co skłoniło kraj, a w sumie to jego lidera, do opowiedzenia się po stronie państwa środka? 7 kwietnia 1939 król Zog I, ówczesny władca Albanii, dostał ultimatum od Królestwa Włoch. Było to żądanie kompletnego podporządkowania się. Pomimo niezgody króla niewiele można było poradzić. Sam monarcha wyjechał do Grecji, Albania stała się włoskim protektoratem. Od rozpoczęcia okupacji, najpierw włoskiej, następnie niemieckiej, zaczęły działać różne partyzantki, głównie komunistyczne. 16 października 1942, czyli 3 lata później, sformalizował się Front Wyzwolenia Narodowego. Front Wyzwolenia Narodowego. Organizacja powołana w 1942 roku przez koalicję organizacji antyfaszystowskich. Działała ona jako ruch oporu oraz partyzantka na terenie okupowanej Albanii. Był to trzon albańskiego oporu, dzięki niemu popularność zyskał Enver Hoxha. Potem podzieliła się po liniach poglądów politycznych. Był to ruch zrzeszający wszystkich antyfaszystów bez podziału na poglądy. Jego zbrojne ramię, Armia Wyzwolenia Narodowego, już w 1944 kontrolowała 3/4 kraju. W sierpniu 1943 komuniści dogadali się z Partią Nacjonalistów. Na jego podstawie zgodzili się na zjednoczenie z każdą grupą walczącą z okupantem, o ile nie popełniała żadnych zbrodni wojennych. Po wyzwoleniu kraju Albańczycy dążyli do realizacji idei tzw. Wielkiej Albanii poprzez przyłączenie do niej Kosowa, gdyż zdecydowana większość Kosowarów jest pochodzenia albańskiego. Jednakże protest ze strony jugosłowiańskiej zmusił komunistów do odrzucenia tej idei. Spowodowała ona rozłam, podczas którego organizacja nacjonalistyczna Balli Kombëtar odwróciła się od byłych sojuszników i spróbowała nawiązać współpracę z hitlerowcami. Okej, znowu musimy sobie wytłumaczyć. Balli Kombëtar, organizacja założona w ramach przeciwwagi do Frontu Wyzwolenia Narodowego, od 1943 współpracowała zamiast walczyć z okupantem. Zrzeszała ludzi z bardzo szerokiego spektrum politycznego, później określano mianem prawicowej. Jednakże przyjmowali do niej byli rozłamcy z partii komunistycznej. Walczyli o Albanię w granicach z 1941, czyli za czasów bycia włoskim protektoratem. Kiedy w jej granicach znalazła się większość Kosowa i kawałek zachodniej Bułgarii. Po wycofaniu się osi rozpoczęła działalność na uchodźstwie. Jednakże pokonane już siły niemieckie nie stanowiły wsparcia, a przez kolaborację narodowców główna oś albańskiej polityki zaczęła kręcić się wokół komunistów.
Po wojnie w Albanii nie zostało nic. Może nie dosłownie, ale zniszczone zostały wszystkie kopalnie, porty, elektrownie. Zbiory oraz pozostałości handlu zostały rozkradzione. W tych warunkach zaczęło tworzyć się nowe państwo. Postawiono o szybkiej kolektywizacji rolnictwa i przemysłu. Bardzo ważna była dla przywództwa szybka elektryfikacja i alfabetyzacja. Ta druga przebiegła bardzo pomyślnie i w ciągu 30 lat udało się niemalże całkowicie wyplenić analfabetyzm, który w 1950 sięgał 95% na wsi. Wszystkie te plany zostały doprowadzone do skutku podczas długich rządów jednego człowieka, Envera Hodży. Kiedy w 1939 roku Włochy przejęły Albanię, Enver stracił pracę, ponieważ nie chciał przystąpić do albańskiej partii faszystowskiej, która była ramieniem włoskiej partii o tej samej nazwie. W następstwie tego wyjechał do Tirany, gdzie rozpoczął spiskowanie i założył nielegalne stowarzyszenie komunistyczne. Po ciężkich walkach w 1944 i rozłamie z faszystami narodowcami został mianowany premierem. Albania nie była zagrożona bezpośrednią dominacją ZSRR, gdyż rola tej ostatniej w wyzwoleniu Albanii była minimalna. Niemniej w 1949 roku wstąpiła ona do Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej, a w 1951 do Układu Warszawskiego i ONZ. W latach 49-52 USA i Wielka Brytania we współpracy z obalonym przez Włochów królem Zogu próbowały stworzyć siatkę szpiegowską i wykonać przewrót w kraju. Albania była ważnym sojusznikiem dla ZSRR, gdyż zapewniała jej port na Morzu Adriatyckim. Pozytywne relacje trwały jednak do 1953, kiedy to umarł Stalin. W ostatnich latach rządów gruzińskiego despoty trwała bardzo krwawa i długa chińska wojna domowa, która dobiegła końca dopiero 1 października 1949 roku poprzez proklamowanie w Pekinie przez Mao Zedonga Chińskiej Republiki Ludowej, czyli Chin, które znamy do dzisiaj. Walki trwały jeszcze przez ponad pół roku, a pokonany rząd Republiki Chińskiej uciekł na Tajwan, gdzie pozostaje do dziś. A ówcześnie rządząca partia założona przez Chiang Kai-sheka, Kuomintang, nawet dzisiaj jest na Tajwanie największą partią. Jednak pomimo tego, że oba reżimy były komunistyczne, często dochodziło do tarć. Po naprzemiennych oskarżeniach, publicznych wystąpieniach Chruszczowa w Pekinie, na których krytykował on rządy Mao Zedonga, oraz wycofaniu sowieckiej pomocy dla chińskiego sektora zbrojeniowego, 1960 rok można uznać za kres relacji pomiędzy tymi dwoma państwami. Jednakże świat zachodni nie był przychylny temu, żeby kolejny komunistyczny kraj posiadał stałe miejsce w Radzie Bezpieczeństwa. I teraz, najważniejszym faktem tej historii jest to, że świat zachodni nie był przychylny temu, żeby kolejny komunistyczny kraj posiadał stałe miejsce w Radzie Bezpieczeństwa. Tak więc pomimo zwycięstwa zwolenników Chińskiej Republiki Ludowej nie uznali od razu tego państwa w ONZ, czyli największej organizacji międzynarodowej świata. Stało się to dopiero w 1971 roku, więc przez 22 lata Chiny nie miały międzynarodowej reprezentacji. Po rozłamie chińsko-sowieckim po stronie komunistycznych Chin opowiedziały się tylko dwa państwa: Somalia i Albania. Ta pierwsza była pogrążona w biedzie i niemalże ciągłym stanie wojny domowej, więc pozostała ta druga. Dzięki tej niekonwencjonalnej sytuacji Albania poruszyła na arenie międzynarodowej tematy korzystne dla komunistycznych Chin albo z nimi samymi związane.
W ten sposób dały Chinom coś, czego nie mogły wziąć sobie same i czego nie chciał im dać żaden inny kraj. I się to opłacało. Chiny niemalże kompletnie zrekompensowały Albanii pomoc dostarczaną jej wcześniej przez Związek Radziecki oraz udzieliły jej wielu niskoprocentowych pożyczek na rozwój. Ale dlaczego tak bardzo zależało Chinom na reprezentacji w ONZ? Po pierwsze, Republika Chińska miała stałe miejsce w Radzie Bezpieczeństwa z prawem weta. Gdyby komunistom udało się przejąć to miejsce, mieliby oni narzędzie do blokowania antychińskich i antykomunistycznych ruchów Rady. Po drugie, byty państwowe nieuznawane przez ONZ nie mogą liczyć na pomoc ani ocenę Banku Światowego. Państwa nieposiadające miejsca w Zgromadzeniu Ogólnym ONZ nie mają też oficjalnych dyplomatów oraz nie mogą podpisywać umów z innymi krajami. Obywatele takich państw nie mają ważnych paszportów, więc nie mogą podróżować za granicę ani również inwestować tam pieniędzy. Całe to zaufanie i praca dyplomatyczna Albanii nie zdały się jednak na wiele, przynajmniej z perspektywy przeciętnego Albańczyka. W roku śmierci dyktatora, w 1985, PKB per capita Albanii wyniosło $200. Tak, 200. Był to najniższy wynik w Europie, na równi z biedniejszymi państwami afrykańskimi. Pomimo tych monstrualnych problemów, oficjalna państwowa prasa przedstawiała Albanię jako samowystarczalne państwo z wysoką stopą życia i zerowym zadłużeniem. Jednym z symboli paranoiczności Hodży i elit było wybudowanie 750 tysięcy marnej jakości schronów. Nie wspominając, że do takich schronów zaliczano absolutnie wszystko, nawet prywatne piwnice, które miałyby uchronić mieszkańców w ramach inwazji, tylko właściwie czyjej? Grecja nie miała ambicji wobec terenów Albanii, a Jugosławia nie była nimi zainteresowana od czasu odejścia Albanii od idei Wielkiej Albanii. Większość tych pieniędzy została w rękach ludzi rządzących, jak przy większości autorytarnych reżimów, szczególnie w tamtym czasie. Kto wie, spożytkowane lepiej pieniądze mogłyby sprawić, że Albania byłaby krajem bardziej dostatnim. W ten przewrotny sposób objawia się jedna z mniej znanych historii, a na pewno niespodziewanych. Takich, które zmieniły świat, a o których się nie pamięta. Jak lata dyktatury odbiły się na Albanii, gdzie po straceniu przez komunistów resztek mandatu do rządzenia nie sformułowała się zorganizowana opozycja, gdyż niemalże całe społeczeństwo było niewyedukowane i konserwatywne. Co akurat w tym scenariuszu sprawiło sentyment za komunistami. Sytuacji nie pomogła przymusowa izolacja kraju przez władze komunistyczne, gdzie sama próba wyjazdu za granicę bywała karana śmiercią. Nieobeznanie się ze współczesnym światem oraz brak ukształtowanych struktur państwa odbiły się brutalnym echem w 97, kiedy to upadły wielkie piramidy finansowe i kraj na jakiś czas pogrążył się w dosłownej anarchii. Zginęły wtedy tysiące. Tylko nie da się stwierdzić, jaki był ich rząd wielkości. Dziękujemy za obejrzenie. Zachęcamy do zobaczenia naszych poprzednich filmów oraz podcastu na Spotify, zwłaszcza jeżeli jesteście maturzystami. Link jest w opisie.